Słowo Boże na każdy dzień. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrywali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: Zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie, pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Często jest tak w naszym życiu, że mamy poukładane pewne sprawy. Nasze życie zaczyna się układać i właśnie wtedy, w najmniej oczekiwanym momencie spada na nas jakiś ciężar. Zostajemy czymś dotknięci. Ktoś zaczyna mieszać w naszym życiu. Podobnie jak w przypowieści dzisiejszej, kiedy nieprzyjazny człowiek rzuca chwast między plony. Odrzućmy zatem wszelkie chwasty na bok. Nie zatrważajmy się nad tym, że ktoś ma problem ze sobą, chcąc nam tym samym zaszkodzić. Idźmy przed siebie, zbierając swoje żniwo. Błogosławionego dnia.